Witajcie. Mamy wtorek, wtoreczek. Zaczynamy betonowanie tych pięknych ław fundamentowych. Mam nadzieję, że nic się nie wydarzy niepokojącego. Wszystko popodkładane. Rura w arot wrzucona. Poprzeczki pokręcone. Mamy ponabijane gwoździki trochę wyżej. Będziemy lali ciut niżej, żeby bez problemu je później powyciągać. To jest nasz wyznacznik, do jakiego poziomu musimy lać, no bo blaty mamy na różnej wysokości. Pompy gotowe. My gotowi. I ogień na tłoki. To wam jeszcze pokażę, jak bednarkę mamy zrobioną. Wypuszczona do góry. I tu w pionie w ten sposób zrobiona jest po obwodzie. Jest przyłapana punktowo do dolnej zewnętrznej krawędzi zbrojenia. W ten sposób. Dobra, betonujemy. Mamy zabetonowane. Chciałem nagrać, ale od razu na dzień dobry kamera dostała strzał betonem. Zaczęliśmy bez spowalniacza i niestety obraz poszedł w kaszankę. Mamy lane troszkę niżej gwoździków. Teraz Tomek wszystko wibruje, a ja będę szedł za nim i to wyrównywał tak, żeby wszystko było praktycznie na jednym poziomie. No i zabawa teraz. Beton świeży to nie za wygodnie to tak dokładnie równać, ale coś tam damy radę. Tu jeszcze te rdzenie sobie posprawdzam. Na koniec metróweczką. Beton jest tutaj B25. Jakby ktoś był ciekaw.
Nic się złego nie wydarzyło. Na samym początku, jak mocne ciśnienie poszło, bez spowalniacza, to na tych plastikowych beczułkach zaczęło przesuwać trochę zbrojenie. Potężne ciśnienie było, pompa wielka i założyliśmy spowalniacz. Nie było innej opcji. No, wszędzie tak około 2 cm niżej gwoździka. Gwoździki ponabijane co około 1,5 metra. Wystarczy. Opa, i co już tutaj <clears throat> nie ma nic ciekawego do pokazywania w zasadzie. W ten sposób wszędzie głaszczę. Trochę ona przyłapie, jak dojdę do końca, to przelecę jeszcze raz, jak będzie troszkę już to przywiązane. Poustawiam wszystkie rdzenie w tym miejscu, co powinny być. I jeszcze lekko to zatrę. Także działamy. No i dobra, moi drodzy, mamy ławy pobetonowane. Jest to z grubsza przetarte, rdzenie poustawiane. Przejdziemy się, pokażemy, jak to wygląda. Nie ma co tutaj też robić tego na powierzchni, na naprawdę jakąś tam igiełkę. Wystarczająco, żeby izolacja normalnie dolegała. No i tutaj mamy tak, rura w arocie. Wychodzi przy kotłowni. Nic się tu nie wydarzyło. Wszystko w jak najlepszym porządku.
Wytrzymało bombę z pompy. <laughs> Zapamiętam tą pompę i tego pana. Jebnął też całe szalunki podnosiło. Wielka pompa była i ciśnienie było naprawdę niesamowite. <clears throat> No i co? I tak to wygląda. Teraz to sobie będzie schło. Jutro albo pojutrze myślę, pojutrze raczej. Jutro chyba się nie wyrobimy. No chociaż jakbyśmy się dobrze ogarnęli. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie przyjedziemy jeszcze w tym tygodniu, zdejmiemy te szalunki i niech to sobie spokojnie schnie. Z zewnątrz można będzie trochę obsypać, tak żeby tutaj już też było wkoło zabezpieczone, żeby ta woda nie nachodziła. Blaty poskładamy, poczyścimy, poskładamy. I cóż, w dniu jutrzejszym zaczynamy wykop pod kolejny dom. Tym razem już na miejscu i trochę mniejszy. O 7 rano mamy mieć kopareczkę. Także jak widzicie, dzieje się u nas. Szkoda, że taki krótki materiał wyszedł, ale mówię od razu, jak pompa strzeliła, to cała kamera w betonie. Ja zresztą też. Także nieciekawie. No i co, tu też wszystko jak najbardziej wytrzymało. Nigdzie nie powypierało tego. Jedna z tych górnych kontrłatek, ta, na tej krótkiej ściance puścił wkręt, ale to też na bieżąco dokręciliśmy i to w zasadzie jedyne co z szalunków puściło i to była pęknięta ta kontrłatka gdzieś tam i dlatego ona puściła. A tak poza tym wszystko w jak największym porządku. No następnym trochę mniejsze już te ławy będą. Tam mamy 55 na 30. Domek też sporo mniejszy. Także pójdzie troszkę szybciej. No i co? Tyle. Czekamy, aż to podeschnie. Ja wiem, ktoś tam może powiedzieć, że można od razu wchodzić murować. My wejdziemy tu za jakiś tydzień. Jest dość duża wilgotność powietrza. Niech to sobie chociaż to minimalną wytrzymałość złapie. W tym czasie pozamawiamy transporty cementu, piachu, bloczków, bo jednak będziemy tutaj murowali z bloczków betonowych. No i zrobimy sobie ławy, zabetonujemy na następnej budowie, niech już sobie też tężeją. Później tutaj zalejemy wieniec.
Rozszalujemy. Dopóki sobie chwilkę przyschnie do izolacji, to też wskoczymy sobie zrobić ścianki na tamtym domu. I tak to myślę, że poleci. Kurde, padać zaczyna, widzę. Na szczęście już zaczyna tężeć. Także mam nadzieję, że dużej szkody nam nie narobi. Podejrzewam, że jak się mocniej rozpada, to po prostu popsuje nam troszkę strukturę na górze. Wypłuczę to. Ale już on końcówkę jak zacierałem, to już on tężał. Więc raczej nic tu się nie wydarzy. Nie trzeba będzie podlewać, nie? Dzięki za uwagę. I do zobaczyska w następnych filmach. Hej!